Sorry, jestem trochę zaspany po ostatnim piżama party. Ale w sumie mogę wam powiedzieć, co się mniej więcej działo. Zapraszam do poradnika na temat najnowszego eventu związanego z chińskim rokiem królika. A dokładniej Bunnymana, bo Klei chyba w trakcie zmieniło zdanie. Jak w każdym noworocznym evencie musimy postawić kapliczkę znajdującą się w zakładce struktur. Koszt jej wykonania to 4 zł i 2 deski. Dodatkowo musimy aktywować marchewką, co po chwili przyzwie krąg 9 Bunnymenów gotowych do zabawy. Zwróćcie uwagę, że każdy z nich posiada inny zestaw poduszek. Króliki te standardowo są bardziej aktywne wieczorem i w nocy, wtedy też kręcą marchewką, tak jakby grali w butelkę. Jeśli marchew wybierze was, otrzymacie kłaczek, po zjedzeniu którego króliksy nagrodzą was 3 monetkami. Jeśli jednak chcecie zarobić więcej monetek, przy kapliczce możecie wytworzyć z dwóch desek ring. Zaraz obok ringu znajdują się rękawice, które kosztują was 1 złoto. Dając rękawice królikowi, rzucamy mu wyzwanie na walkę na poduszki w owym ringu. Przydałoby się jednak zdobyć własne poduchy. Bazową poduchę możemy wytworzyć z 3 kwiatków i 2 sieci, a bazową zbroję z 5 kwiatków i 2 sieci. To pozwoli nam na rozpoczęcie zabawy na ringu poprzez kliknięcie w gong. A więc rzucamy wyzwanie królikom, zakładamy własne poduchy i jazda. Naszym zadaniem jest wypchnięcie jak największej ilości królików za pomocą poduszek. Jak wspominałem, króliki mają różne poduszki, im lepsze, tym szybciej będą atakować oraz dalej odpychać przeciwników. Nasza bazowa poducha nie jest zbyt mocna, także na start radziłbym nie brać całej kompanii naraz. Oczywiście, im więcej królików, tym większa nagroda na koniec, ale mierzmy siły na zamiary. Na szczęście możemy wytworzyć lepsze poduszki, którymi będziemy częściej wyprowadzać cios i odpychać króliki na dalszą odległość. Nie zapominajmy o poduchozbrojach, które redukują odległość, na jaką odlecimy po otrzymaniu hita. Warto więc oszczędzić monetki, by zdobyć poduchy ze stalowej wełny. Crafting poszczególnych poduch widzicie na ekranie. Glonowate są nieco lepsze od bazowych, następnie poduchy z futra Beefalo i wspomniane najlepsze poduszki wypchane stalową wełną. Pora więc upolować kilka uikusów. Dodatkowe sposoby na pozyskanie poduszek, jakie znalazłem, to użycie Deconstruction Staffa na poduszkach królików lub zabicie królika i podniesienie jego poduszki. To drugie może być jednak dość trudne, gdyż zaatakowane dość szybko uciekają pod ziemię. Podobnie jeśli zgarniemy ich marchewki do kręcenia. Sami też możemy kłaść dowolne marchewy i kręcić, ale to jak na razie nie dało żadnego efektu. Okej, udało się wam uzbierać na najlepsze poduchy, bierzecie całą armię na siebie i na luzie ich pokonujecie, otrzymując wysoką nagrodę w postaci monetek. Na co nowego możecie je wydać? Najdroższa będzie figurka królika, której schemat kosztuje aż 8 monet. Wprowadzone zostały dwie lampy w kształcie królika, każda kosztuje 5 monetek, jednak nie dają za wiele światła. Naprawdę ciekawe są nowe dania do zakupu, każde kosztuje jedynie jedną monetkę, a odnawiają sporo punktów poszczególnych statystyk. Bunny Roll odnawia 75 głodu, 8 sanity i 15 zdrowia. Mooncake odnawia około 19 głodu, 8 sanity i aż 60 HP, więc naprawdę porządne leczenie niskim kosztem. Moon Jelly odnawia około 19 głodu, 33 sanity i 15 HP, a więc fajna opcja na sanity. No i ostatnie Skewered Puffs, będące takim uśrednieniem dań, odnawia 37,5 głodu, 17 sanity i 30 HP. Nic tylko nafarmić monet, kupić dań i zwrapować na przyszłość.
Poza tym i itemami z poprzednich lat możemy również zakupić czapkę za 4 monetki. Niestety nie znalazłem jej zastosowania poza tym, że pasuje stylem do znajdującego się w grze zestawu piżam. Z ciekawostek, króliki przyzwane w tym evencie nie są agresywne wobec Webera, Wart czy Wortoxa, przy niskim sanity nie zmieniają się w birdlingi. Za to mają połączenie z księżycem, a dokładnie z Alter. Podczas pełni zaczynają świecić i cieszyć się z obecności księżyca. Jest to najpewniej nawiązanie do buddyjskiego mitu o tym, że zwierzęta miały ofiarować jedzenie biednej osobie. Królik, który jadł jedynie trawę, nie chciał oferować tak niepożywnego dla człowieka dania, więc skoczył w ogień, poświęcając swoje ciało jako posiłek dla biedaka. Okazało się, iż ów biedak był koksem pod przykrywką i w nagrodę umieścił kształt królika na księżycu, tak aby każdy widział to wspaniałe zwierzę. Piękna historia, niemal tak piękna jak nowy zestaw skinów do postaci z kolekcji Masquerader, zawierający skórki do Warliego, Woody'ego, Wortoxa, Vesa oraz Willow. Wyglądem pasują do nowego Twitch Dropa, do lampy, o którym już wcześniej wspominałem. W opisie oczywiście link do punktów klei, zapraszam również na naszego Discorda, gdzie informacje o nowościach są najszybciej podawane. Już niedługo rozpiska aktualizacji na 2023 rok. Mam wrażenie, że aktualizacja w lutym przyniesie nam rework Wilsona, a co dalej okaże się już niedługo. Nie wiem za to, jak długo będzie trwał event królików, także bawcie się póki możecie. Jak na moje event jest przyjemny, ale nie przebija eventu z wyścigami karatów. Jaka jest wasza opinia? Piszcie na dole.